Jak możemy stosować zioła szwedzkie przy chorobach kobiecych? Na pewno będę polecać zioła szwedzkie bezalkoholowe, żeby je po prostu pić wielokrotnie w ciągu dnia, aby zakwasić żołądek, aby uskutecznić lepsze trawienie. Teraz przy problemach typowo kobiecych, czyli opuszczeniu macicy, problemach jajnikowych, problemach w ogóle macicznych i wszelakich innych y, punktowych problemów, które dotyczą nas kobiet, polecam zioła szwedzkie, ale alkoholowe. Możemy je mieszać z olejem rycynowym, terapeutycznym, biologicznym z Indii i wykonywać okłady nawet na całe noce na y, miejsce projekcyjne macicy, czyli dół brzucha. Tak jak nagrałam to także w innych filmach, dokładnie Państwu jest pokazane, jak należy to robić, jak należy emulgować zioła szwedzkie z olejem rycynowym. Ale możemy też przykładać same zioła szwedzkie i w tym przypadku, jeżeli chodzi o okłady, o kompresy, to zalecam bardziej zioła szwedzkie alkoholowe, dlatego że przez skórę jest lepsza wchłanialność. Oczywiście przed takim okładem polecam D M S O, aby było bardziej efektywne działanie ziół szwedzkich. Po kompresach, które należy dokładnie miejsca jak przed kompresem, tak i po kompresie przemywać. Możemy robić takie kompresy co drugi dzień, minimum raz w tygodniu. Jeżeli jest problem intensywny, czyli taki, który jest aktywny, to uważam, że nawet codziennie.